Oto nowy WellSpa iO, urządzenie do ujędrniania ciała wykorzystujące adaptacyjny mikroprąd. WellSpa iO tonizuje, ujędrnia, wygładza celulit, rozluźnia obolałe mięśnie, jednocześnie poprawiając ogólne samopoczucie. Dla fanów fitnessu naprawdę myślę, że to pokochasz. Oczywiście ćwiczysz na siłowni, ale możesz także podnosić, kształtować i tonizować w domu przez zaledwie pięć minut na obszar. Mikroprądy pomagają wygładzić skórę w obszarach dotkniętych cellulitem, ale to nie wszystko. Po treningu użyj go z żelem przewodzącym, aby uzyskać relaksujący masaż, który pomaga uspokoić obolałe mięśnie i zmęczone nogi. Jest bardzo łatwy w użyciu, ma tylko jeden przycisk do wyboru czasu zabiegu. Urządzenie wie, jakiego natężenia prądu potrzebuje skóra. Wystarczy przyłożyć je do skóry, a urządzenie automatycznie ustawi odpowiednie natężenie prądu. Odtwarza również dźwięk ostrzegający o zbyt szybkich ruchach lub utracie przewodności. Bardzo podoba mi się również łatwość ładowania. Wystarczy umieścić urządzenie na bezprzewodowej bazie ładującej. Podłącz go do aplikacji Vera i w pełni wykorzystaj możliwości WellSpa iO. Aplikacja pokazuje dokładnie, jak z niego korzystać za pomocą łatwych, interaktywnych samouczków. Dostępna jest cała biblioteka zabiegów przygotowanych dla różnych celów, takich jak gładsza skóra lub rozluźnienie mięśni. Aplikacja śledzi postępy, aby utrzymać motywację, a nawet przypomina o korzystaniu z urządzenia, aby nie przegapić żadnego zabiegu. Dzięki aplikacji możesz szybciej i łatwiej osiągnąć swoje cele wellness. Nie ma drugiego takiego urządzenia do mikroprądów. W przeciwieństwie do innych podstawowych urządzeń, w których siłę można regulować ręcznie, WellSpa iO ma wbudowane czujniki, które faktycznie czytają skórę. Analizuje czynniki takie jak grubość i nawilżenie, a następnie automatycznie dostosowuje intensywność mikroprądów. Dzięki temu WellSpa iO zapewnia komfortowe zabiegi z użyciem silnych mikroprądów, unikając dyskomfortu w miejscach wrażliwych. Wystarczy nacisnąć przycisk i zrelaksować się. Używaj go przez pięć minut na danym obszarze, pięć razy w tygodniu, a po czterech tygodniach zobaczysz długoterminowe rezultaty, które utrzymają się również po dwunastu tygodniach. I spójrz na te zdjęcia przed i po, możesz wyraźnie zobaczyć wyniki. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o urządzeniu, sprawdź link w opisie. Dzięki za oglądanie.